Po co nam lektor, skoro mamy głos Janina? O.
Tłusty bób przechodzi przez most.
Wszystko
Zabawny. Zabawny.
Ej, dobra,
Przystojny.
Matka zwierzaka nie jest
Zabawny, przystojny i pewny siebie zwierzak zbudował. Dobra, niech będzie. Taką energię trzeba siać na świecie, ale to historia? Tak.
Przepraszam, czy mamy się jakieś tematyki?
To historia, no.
Bo chyba nie
YFL, tak. Minecraft SMP.
Aha.
YFL SMP 2.
Ja
O to ja dostałem.
O a to nie jest historyjka.
Nie, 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 nie. Tutaj teraz rysujesz to, co ktoś napisał.
Ile mamy czasu?
A niech mnie. Tłusty krokodyl w jeziorze. Dobra, dobra, to zrobimy tak. Jezioro, tu o, damy tak. Jezioro. To tyle, co byłem w stanie wymyślić. No nie umiem lepiej, to wygląda jak zwykły krokodyl, to nie wygląda jak tłusty krokodyl, to wygląda jak zwykły krokodyl.
Ja tutaj strollowałem i przepraszam.
Szczerze?
Ja nie wiem jak...
Za pierwszą rundę przepraszam, bo strollowałem.
Ja czasu nie było tak.
Ja nie wiem jak wygląda Peciu.
Nie ma pisać, nie piszemy gruby.
Ja jestem społecznie upośledzony oficjalnie.
Gorzej niż ja być nie może.
Wow.
Nie, nie, naprawdę, może.
Dobra, co wy gadacie? Wy się nie zna... O!
Co to jest? Dobra, jednak patrząc na to, to ja nie strollowałem.
Nie rozumiem. Teraz twoja kolej na opisanie tej sytuacji. Dobra. Pomarańczowy, słodki przystojniak całuje się z drugim, skrytym, z drugim. Pomarańczowy, słodki przysto, całuje się z drugim. To tyle, nie ma już więcej czasu, nie? Nie, nie można Newron. Nie można Newron. Nie można Newron. Baba na rowerze.
Dobra.
Dobra.
Taka z tej tematyki.
Permujemy.
Pierwszy newron?
Co ja narysowałem?
Ja, ale to takie hasło jest jak coś.
Mi jest głupio strasznie, jak wy tak mówicie, że... Mi jest głupio, jak wy tak mówicie, że o, tak mi źle poszło, bo mi idzie tak zajebiście, że nie chcę was zawstydzić.
Ja nie wiem.
Teraz twoja kolej na opisanie tej sytuacji.
Zwierzak jest weebem, czy nie?
To mnie zawstydziłeś mnie.
Teraz twoja kolej na opisanie tej sytuacji.
Podpowiedź tak nie.
Nie.
No co?
Tak.
Pecia, nie? A co? wiadomo, że to.
Ale szczerze, ładny rysunek dostałem. Jak na obecny poziom.
Serio?
Ta, ja też dostałem świetny rysunek.
Ja też, no.
To pewnie mój.
Zajebista parówka, mordo.
To pewnie mój.
Ja dostałem wtedy ładny.
Ja nie wiem, co się dzieje, się muszę rozegrać.
Ja już chyba wiem, co tak.
Musisz się rozebrać, no.
I tu jest potencjał.
Łukaszek Wózkowy zbiera rentę w dolarach?
Napiszę ZUS. Jest git!
Ktoś dał takie zjebane hasło, że to jest
Ale ja dostałem dobre hasło, to jest dobre hasło.
Przecież niektórzy teraz już opisują tylko obrazki. Co ty się wkurzasz, zwierzak? To ktoś chuj dostał obrazek może.
Nie, no, Nie no, stary tekst mam taki, że to jest
Serio? Teraz twoja kolejne opisanie tej sytuacji.
No to jest- Dobra, to zrobił pięciolatek. Pięciolatek.
Ja mam twój obraz.
Ja mam obrazek zwierzaka, 100%.
Ja mam twoje 100%.
Ja mam gówno.
Ale przecież nie wiem, czy wiecie, ale no mi się zdarzyło.
Ja mam wasze.
Miałem tą przyjemność zagrać zwierzakiem już raz i on akurat rysuje najpiękniej tutaj chyba.
Ładnie rysuje, no.
Uuu, Sigma.
<laughs> Mycie zębów nad kiblem, no a właśnie kto?
Mi się podoba. Nie, ja na szybko teraz.
Ale ktoś ma talent pięciolatka. Tam taki rysunek złożony z kwadratów dosłownie.
Ja mam z trójkątów, stary, luz.
No bo wiesz, Minecraft, nie?
Byku, wstań do szara eminencja, ma w ciebie zdrowy. Byku, wstań, bo szara eminencja ma w ciebie Nie wiem, o co chodzi.
Dobra, a jak moje hasło jest niezgodne z zasadami, to mam je dobrze opisać, czy
Dobrze, dobrze. Jest zasady.
tak jak jest, tak?
Tak, tak.
Gdzie ta szara eminencja? Tutaj. Wszystko jest ukazane na rysunku. Wszystko jest ukazane na rysunku. Więcej nie byłem w stanie.
Yeah.
O, ładny rysunek!
O kurwa, co to jest?
Jest Natana Zgorzyka cieszący się życiem.
Nie wiem,
Pozdro widzowie! Kochamy Fazmofobię, bo spędziliśmy przy niej wspaniałe miesiące. Jest!
Włącz ten szybko.
Chłop klawiaturą rysuje.
Stranie do jeziora pełnego rybek. Gone wrong. Okej.
Chyba przez CH się pisze.
<laughs> Nie sraj! Mógłbym napisać nie sraj, no. <laughs> Mógłbym napisać nie sraj, ale
No i laścik teraz.
A, laścik.
niestety.
Ja znikam już potem.
Nie, nie, w sensie laścik ostatni teraz opisujemy
Jaki wstyd.
Ja znikam potem.
chyba.
Ja nie mogę w to grać.
Teraz twoja kolej na opisanie tej sytuacji.
O Boże.
Doknes.
Nie, dobra, to ja chcę wiedzieć, kto to rysował.
<laughs> Ciekawe, kto może dostał moje rybki.
Za dużo, za dużo.
Amator, amator. On musiał ogarnąć.
Ej, szczerze, jestem tak dumny z siebie.
Ja ogarniam wszystko. Jestem Mnie.
Dobra, lecimy! Lecimy!
Tak dumny z siebie.
Jeszcze k***a, po drodze.
Żeby moje nie było pierwsze.
Ja za pierwszą rundę chciałem przeprosić, ale to rysowana. Dobra, startujemy.
Była taka playlista, gdzie mieliśmy takie że, piosenki jak
Pierwszy ewron.
Ciekawe,
tudum, tudum, tudum.
Łukaszek uderza ręką w biurko po pieniądze.
O,
Czasu nie było, tu czasu nie było, ludzie!
O, no i dobrze, dobre, bardzo ładne.
Tyczkę.
O, to on uderza.
Ale
Łukaszek bierze dolary ze stołu.
O kurde.
Ale okrągły okrąg, stary, zrobiłeś. Zazdro.
Ja przepraszam, Łukasz.
Co to jest?
Łukaszek Wózkowy zbiera rentę w dolar.
Ej, dobra, w miarę idzie to.
O, bardzo ładne, ja to miałem.
Dobra, czyli Natan tak rysuje, okej.
Łukaszek otrzymał należne mu wsparcie finansowe od państwa.
Ej, dobrze jest!
O,
Ej, ej!
Lukaszek jadacy.
Ej, ale polecieliśmy! Jakie to jest accurate!
Przeszło, przeszło!
Ej, nie powiem, od kogo się zaczęło, co?
Łukaszek jedzie po.
No i ogarnięte, to ładne.
Ej, ale to szczerze, w miarę doszło, no nie?
No.
Dobra, czyli to zwierzak wszystko tak ładnie rysuje.
Zus i w ogóle, ale przeszło. Dobra, lawek.
To mnie minęło chyba.
Ja się prawie z niczym nie wyrobiłem.
Tak, działają mi sterowniki,
O, to ja!
To nawet tego nie pamiętam.
Nie wiedziałem, jak rysować, ja nie wiedziałem, jak to narysować.
Peciu pracuje.
Aha!
O!
Zostałem zignorowany!
To jest zwalony.
Ten gość źle wygląda trochę.
Pecia.
A, to Pecia z Caps Locka.
Oho.
Cute pic.
Ej, dobra, to jest najdziwniejsza przekmina, jaką widziałem w tej grze, Janina.
Rura, że świnka tańczy na rurze.
No nie, no to do mnie co innego doszło.
Siema, miecz.
Ja dostałem coś takiego.
Nad rzeką.
Proszę bardzo, przepraszam.
No dobra, i teraz Do mnie coś takiego doszło i to nie jest świnia.
Ja mam blanta z napisem CDR nad rzeką.
Zjarany kot pali blanta na miejscówce do łowienia pecia
Co to jest?
Ale jaki kot, widzisz ten ogonek?
Łowienie Pecia, klasyk.
To jest świński ogonek.
No, ale totalnie kocio wygląda ta morda.
No. A czemu, czekaj, czemu ta świnka w ogóle ma inny kolor twarzy i ciała?
Ta morda wygląda totalnie kocio, stary. Jak widzę kota, każdy ma taki ryj jak ten.
Ja to jak ten
Dzikie koty grają razem.
O!
Zwierzak czesze zęby grzebieniem.
Ja dostaję coś takiego.
Co za gówno.
Przepraszam.
Co za gówno.
Ej, no to stary za ten misklik.
Zwierzak w słuchawkach myjacy zęby szczotką na słońcu.
Dobra, prawie przeszło, zajebie.
Ale ogarnął, że to Ej, ej, Angela, Angela, co jest?
W słuchawkach myje zęby szczota do kibla.
To się źle zestarzało, nie?
Co to
Ale to, że on poznał, że to jest zwierzak na tym pierwszym.
To będzie coś ze złotem. To będzie coś ze złotem.
Mycie zębów nad królewskim kiblem
O jest, o. No właśnie,
Chciałem wrócić do IFL, tak?
Ja wiedziałem, co zrobić.
I teraz patrzcie to, co nie?
I samego siebie narysował, nice.
Wygląda jak ziomek z reklamy past do butów używając do
Dlaczego?
Do zębów.
Ja
Pasta Colgate trzymająca szczoteczkę do zębów i pastą Colgate.
Ale mycie zębów zostało.
No nie przeszło, nie?
Nie przeszło, dalej.
Ale blisko było, blisko było.
Na rowerze E.
O!
Tutaj podtrzymałem chyba.
Nie wiem, czy to przeszło.
Bo czerwony ludek!
Zajebisty rower, stary, zajebisty.
No i
To już wiemy, gdzie się ewron pojawił.
Ej, dobra, to mój rower był 13 razy lepszy.
było
Ona jest
Tak myślałem!
To było.
Kasik?
Ten też rower do
Czemu Kasik?
Lukaszek na rowerze
Ej, wolniej, wolniej, stary, wolniej!
O, ja
To patrz to.
O nie!
To, patrz to, patrz to.
Kasik się stała Łukaszkiem.
Patrz to, patrz to.
Lukaszek na wosku hulajnodze na dworze.
Co? Miałem, że miał być na rowerze i to rysowałem.
Ja to pamiętam. Ja dostaję takie coś!
Oj, wygląda jak Kasik.
Łukaszek w blasku słońca.
Jak przeszliśmy od Kasik do Łukaszka?
Nice.
Bardzo podobni są, stary, nie widziałeś?
Uwaga, Natan Zgorzyk.
O, lecimy!
O,
Zabawny, przystojny i pewny siebie zwierzak.
No i to mi się podoba.
Oj!
Dzięki!
No to!
Szybkie wyjaśnienie.
Zwierzak zbudował nie bazę, to i ma
Aha. Naruto.
Zwierzak buduje
Niezły Naruto.
Się ogarnął, że to zwierzak nexe.
Ale zobaczcie, jak ogarnąłem, no.
Rakieta!
Dlatego jestem
Co to jest?
Chyba dobrze dorysowałem, co?
Zwierzak buduje rakietę.
To ja już wiem, co to będzie. Patrz, patrz, co ktoś zrobił.
To jest ta rakieta, ta, o ja dostałem coś takiego.
O, ninja!
Ninja?
Ludek z Naruto ogląda, jak startuje rakieta.
No, ty, no.
Naruto?
To dlatego był Sasuke.
Ej, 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 ej! Za ładnie!
No,
Ej, Angela, serio, mega ładnie.
Ludek z Naruto?
Stoi obok rakiety.
no.
Matko, jak przeszło.
Stoi?
Kuczy.
Zwierzak, jeden z tego morał. Wyglądasz jak główny bohater Naruto.
Tak, także mi też to podoba.
Mega przystojniak.
Tak jest.
Wieczór na TikToku w ogóle nie przeszło.
O nie, ja już wiem, co to będzie.
Ej, dobra, Angela ładnie rysujesz.
Nie ducha
Przepraszam, na to.
Chemisiowa, dziękuję za 3 miesiące, bardzo miło, dzięki za...
Na pewno.
Co?
No nie!
Co za debil.
No doknes.
Dobra, przypomniało mi się od razu.
Impostor Ale kto
Ale kto pisze? Kto tak pisze?
Ktoś się zesrał na
Rysować, co to jest zapisane, więc wysilasz się.
Spokojnie, spokojnie, nie pomyślał, nie pomyślał.
Do jeziora pełnego rybek.
Gdzie tam masz rybki?
Ja dostałem coś takiego, nie? Ja tam powiedziałem, że mam twoje!
Byłem pewny, jak wtedy powiedziałeś, dobra, ty, kto to k***a narysował, nie? Jestem ciekawy, kto to narysował, wiedziałem, że mówisz o tym.
Człowieku, sra i rybki, nie! Wiedziałem, nie?
Ej, opis jeszcze z tą kropką na końcu.
Doknes.
A ja nie zdążyłem napisać!
Krokodyl w jeziorze.
Nie zdążył napisać, rozumiesz?
Mi się wygenerowało automatycznie.
Tak, postarałem się.
Bądź dinozaur hilluje przy jeziorze.
O kurde. To było dziwne.
No, to było ciężkie, to było ciężkie.
Stary, jakiś debil napisał, że dwa razy...
Krokodyl dwa razy do tej
O właśnie,
Pier...
Dwa razy nie wchodzę.
Mega ładne, mega ładne.
Zielona jaszczurka stanowczo nie przez rzekę.
Ale krokodyl wrócił,
Stanowczo! Jaszczurka stanowczo nie idzie.
Krokodyl wrócił, spokojnie.
Ej, czemu to tak szybko leci? Czemu to tak szybko leci?
Automatycznie włączyłeś ewron, co?
A, bo automatycznie, tak, automatycznie dałem. No, sorry.
Lepiej ręcznie na next.
Dobra, to na next dam ręcznie, no.
O, ciekawy jestem.
Janina to szara eminencja.
A, Fajny spoiler, nie?
Co?
Nie.
I Janina to dostał.
Szara skin.
Ja
Ale tutaj, szczerze, miałem najładniejszy rysunek.
Jak Wow.
Fajne.
Canon!
Szara
O nie! Dojdzie to do mojego!
Dobra, ja tego nie dostałem na pewno.
Pantera!
To Pantera!
Cudowne, świetne.
Ładnie, dzięki, dzięki, dzięki.
Graphic design Passion.
Byku wstań, bo szara eminencja ma w ciebie srogo wypie...
Przestań trollować,
Co to jest?
Doknes fluffy happy swoim Kobieta lata.
No to sobie wygląda jak trochę.
A, ojej, przepraszam.
Baba Jaga na miotle plus doknes obok gościa w kałuży kupy.
Kubox, przestań trollować.
Ale ja to widziałem, to było moimi oczami.
Nie, ty zawsze tak to widzisz, jak gramy w
Przemyśl te oczy.
Bo szara eminencja ma w ciebie srogo wypierdolone.
Gartika.
Canon!
Dwa razy tego samego jeziora nie wchodzi do krokodyl.
Co? Ej, w ogóle nie pamiętam.
O nie, przepraszam!
Ludzie palca w sposób dwuznaczny.
Ja dostaję to, nie?
Janina po tym wyłysieniu jest trochę zszokowany.
Ja myślałem, że to jest Natan.
Natan z opaska.
Natan z opaską.
No bo kolor włosów był.
O, jaka koszulka!
Widz Natana Zgorzyka cieszący się życiem.
Wiesz co?
Natan streamuje na TikToku mecze piłki nożnej.
Dokładnie o co mi chodziło.
Za mocne, nexe, za mocne!
Wziąłeś Natana tutaj.
Ale petara poszła.
Kubox!
Diables, mako ognia, trzyma jajko władzy w prawym ręku.
Ej, w ogóle nie przeszło, nie?
A to ja nie wiem.
Ja przepraszam.
Tam było coś z limem.
Diables po wylewie z limem na twarzy.
O właśnie.
Ej, dalej nie przeszło.
Ja nie wiedziałem. Ja nie wiedziałem, co zrobić.
A, to jest... Dobra, to ja powiedziałem. O
Doknes
Ej, no też bym powiedział, że to doknes, też bym powiedział, że to doknes.
Teraz pamiętam, teraz pamiętam.
Ale nie mam
Wszystkiego doknes jest kurwa centrum wszechświata.
Doknes
Jest Głównym bohaterem gry zwanej życiem.
Doknes dostał ciebie!
Jaki perfekcyjny.
Dwa razy dostałem siebie.
To chyba doknes.
Skąd oni wiedzą, że to jest doknes?
Stary, nie widzisz tego? To jakby zdjęcie wydrukować.
Ale to właśnie o to chodzi, to nie jest doknes, to jest diable.
Doknes XD.
Ale no bo gdybyś nie napisał doknes, w życiu bym nie poznał.
To jakbyś opisał, jakby nie było tego na koszulce?
Bym napisał: zadowolony człowiek, który mimo swoich kompleksów związanych z trądzikiem czuje się szczęśliwy. Tak bym napisał.
Ja nie mam
Ale ty jesteś giemka, co?
Jestem.
Mamy zwierzaka, mamy.
To.
No co, Ewron?
Miało nie być.
I ja tu trochę...
Słodki przez to całuje się z drugim.
Przepraszam, przepraszam, tutaj trollowałem.
Ej.
Ale potem będzie, że ja nakręcam, nie?
Lisek goły jakiś potwór.
Ja naprawiłam, kochani, don't worry, naprawiłam.
Ja pier...
Miał być goły potwór.
Ewron, koneserzy francuskiej kultury
Spokojnie, spokojnie, ja już to zjem.
Ja
Czekaj.
To uratuję.
Vladi i nexe tęsknią za domem.
Bo mi się
Co?
SM.
Przytrollował specjalnie, nie kupuję tego.
Zatopieni w niezłym sosie B.
Niezłym coś.
Dobra, koniec.